Horrorek na 15 minut, pora zacząć! Siema, z tej strony Nokson, a to jest Late Laundry. Gra zrobiona... <laughs> O, te dźwięki! Faktycznie będzie prańsko! Gra zrobiona z tam jakiegoś eventu na itch.io. Zawsze tam są jakieś eventy, więc jakieś gry się znajdą, dobre czy słabe. Late Laundry by Handsome Less King, jak dobrze widziałem? Mamy prańsko, faktycznie. Więc będziemy iść do czegoś, czego tak naprawdę nie ma w Polsce. Przynajmniej nie jest tak popularne jak w Stanach Zjednoczonych. Pora na prańsko. Czyżby to nasza szczęśliwa pralka? O nie, zapomniałem proszku do prania. Może będę mógł tutaj wziąć. A może się rozglądnijmy. Co jeszcze? Może parę słówek. Tego typu w ogóle pomieszczenia kojarzy mi się z Spider-Manem. To jak kiedyś Peter Parker, ten stary jeszcze z 2002 roku, robił prańsko i wszystko mu się zafarbowało na czerwono-niebiesko. To było naprawdę śmieszne. Ale natomiast nie kojarzę w ogóle, żeby w Polsce były takiego typu pomieszczenia. No cóż, obsługa? Na to wygląda, że nikogo tutaj nie ma. No i co prawda, to trochę prawda. Nie wiem, jak to teraz wygląda w Stanach, natomiast myślę, że na legalu możemy sobie tutaj wskoczyć. Też nie wiem, jak wygląda w ogóle zapłata za wodę, za prąd, w ogóle za tą usługę. Koniec gadania, to ma być 15-minutowy horrorek. No, czy my chcemy to otwierać? Może nie teraz, co? Albo teraz. Nie działa. Okej. Czy to jest nasz proszek do prania? To jest nasz proszek do prania. To jest właśnie to, czego potrzebowaliśmy. O, tam chyba coś spadło. Ale nie jestem pewien. Możemy zobaczyć. Muszę zrobić swoje pranie. No się nie przekonam, czy coś tam spadło, ale... Fiup! Zamknijmy. Startujemy. To co? Czekamy, siadamy. Poczytamy książkę. Zła gra. Jaka zła gra? O co chodzi? Oj. Ale mnie tepło. Oj. Mamy latarkę tu jakąś? Potrzebuję zasilania. Ja jestem latarką. To ciekawy koncept. Okej, to mi się podoba. Nie zamknąłem za sobą drzwi. Zawsze zamykaj. Może teraz ktoś się pojawi z drugiej strony?
Ja nawet... Sama moja butelka straszy. Witaj, przyjemniaczku. Schowałeś się, ale dalej cię widać. No tak do odbijania się. Krew dalej się leje. A tam nie chcę iść, tam nie chcę. Włącznik, włącznik, jakieś światło. To musi być gdzieś tutaj od razu, co nie? No a to byłoby głupie, gdyby klient włączył i wyłączył światła. Tu jest do odbijania, tu jest baniak z wodą. O, tu są switche, okej. Świetnie! Gdzie do cholery jasnej mam znaleźć działający fuse? Oj, ktoś jest bardzo niecierpliwy. Idziemy tam! Panie, ja jestem klientem. Ja tu przyszedłem zrobić tylko pranie, ja tu nie pracuję. Nawet po godzinach. <laughs> Dziękuję, nieznany przeciwniku. Istoto. Okidoki, to lecimy. A może teraz na kucka? Turururu, pum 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 tururu. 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 Param. Pum, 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 pum. To faktycznie jest taka misja niemożliwa. No teraz chyba gorzej być nie może, nie wiem co może nas spotkać. Prąd wywaliło, nie mieliśmy proszku. Dobrze, że mieliśmy w ogóle pranie. Oj. Co to był za dźwięk? Nie wiem. Natomiast ja mówię, ja poczekam. O, nawet wstałem tu. No to super, no to siedzimy. Tak, siedzimy, siedzimy. Ja poczekam. Zresztą pranie może tak potrwać z dobre dwie... Może godzinę. Zależy też ile kilogramów tego mieliśmy, jak dobre są te bębny. No to co, no to może poczytam książkę czy coś. Urban Legends. A. To się naprawdę będzie fyrlać 2 godziny? To ja tak nie chcę, ja gdzieś se pójdę, ja przynajmniej poczytam etykiety tych produktów, co są z tyłu. Ciemno to jak w dupie, to sobie nie przeczytam. To są ręczniki, spoko, szafki. O, krew, która się leje i... Coś tu w regały potrąciło. Dobrze wiedzieć, że tutaj to jest. A tu jeszcze fuzik jeden. Chyba wypadł.
Okej, jest leciutki intens, jest. Pranie się skończyło. Zajebiście. Pralka pusta. Pralka smutna. Ubrania smutne. O. <laughs> Biedne moje Faktycznie pranie jest biedniejsze niż człowiek, który właśnie spadł. Skoncentruj się, skoncentruj. Gdzie coś tu można wziąć? Proszek do prania, prosto w puder. W oczy. Dobra, zostaje chyba łom. Zostaje łom, na kucaka. Oj, się włamał. Cholercia jasno. That's the stuff. Jest tu, jesteśmy w Kanadzie. Uuu. Ja cię muszę ominąć jakoś, żeby wziąć te prańsko. Hej! Oj, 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 to co, to ty się zmieściłeś tu? Dawaj moje pranie! Moje pranie! Co ty będziesz gonić tak mnie? Jak ty się mieścisz w tej framudze? Zamknę ci. I co teraz? Przeszedł! Co jest? Chyba straciłem kontrolę nad tym. Chyba straciłem. A może ja go łomem mam bić? To ma sens wtedy. Patrz, patrz, patrz. On sam potrafi otwierać. Ej, właśnie. Otwierać drzwi! Otwierać drzwi! Te są zabarykadowane, nie otworzę ich. Mam pomysł. Mam zajebisty pomysł. Ale zraszował. Ale experience. Jeszcze raz. Skoro ja nie widzę przeciwnika, przeciwnik nie widzi mnie. Bierz ten łom. Co, ze środeczka czy z zewnątrz przyjdziesz? Ze środeczka. Uhuhu. Bierz pranie, bierz pranie, bierz pranie, bierz pranie. Oj, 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 oj. On to. Jestem znowu martwy. Ej, to jest strasznie dziwaczne. <laughs> Nie, tak nie można. Do 3 razy sztuka powiadają. Dobra. Pranie zleci, człowiek leży, gościu atakuje. Wszystko znam na pamięć. Tył. Nie ma co na kucaka, po prostu od razu full peta. Są mi moje rzeczy. Skąd jak ty tutaj przyszedłeś, co? A teraz na zewnątrz jesteś, tak? Ty łapiesz wszystkie prawa fizyki, stary!
Ty jeszcze przeskocz najlepiej przeze mnie, co? Do auta, do auta, do auta. <laughs> Dobrze! Dzięki za granie. Ostatni chase był posrany. No ale powiem, super horror. Nawet na przysłowiowe 15 minut. Więc tak, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się film się spodobał. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!